Lotnicza historia Polski. 100 lat temu w polskim lotnictwie. 100 lat temu dwa pasażerskie Junkersy F.13 polskiego Aerolloyda, Daniel i Karol, wykonały przelot z lotniska Mokotowskiego do Bukaresztu. Celem było sprawdzenie możliwości zorganizowania stałej komunikacji lotniczej ze stolicą Rumunii. Za sterami Daniela siedział Kazimierz Brzeziński, a Karola Kazimierz Burzyński. 23 lutego samoloty wróciły do Warszawy. Rajd do Bukaresztu był wyrazem aspiracji Aerolloyda, który chciał stworzyć lotnicze połączenie między stolicami Polski i Rumunii. Lotnicza historia Polski.